Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Witam was drugiego dnia świąt. Bardzo mi miło, że jesteście i że oglądacie. Zapraszam was serdecznie na dzisiejszy odcinek. Jednak zdecydowałem, że zrobię kapustę, ale zrobię kapustę z grzybami po prostu. Nie będę robił bigosu, czyli nie daję mięcha, a tylko na noc wstawię grzyby w wodę, żeby nasiąknęły. Później je pokroję, wrzucę do tego, co tutaj sobie się gotuje i będzie bardzo dobra potrawa, no. Kapusta z grzybami po prostu. I tyle. Dobra, wystarczy tej kuchni, chodźmy stąd. Jadę sobie. Jadę do bankomatu. Kupię coś jeszcze do jedzenia, bo głodny jestem. I wracam do dziewczyn. One sobie tam na hamaku się bujają. Niech się bujają, zatem. A potem pewnie gdzieś wyskoczymy. Mam dzisiaj pieczywo do odebrania wieczorem. Zamówiłem dwa bochenki. Jestem ciekaw, jaki będzie tenże chleb w smaku. Bo to ktoś robi. Pierwszy raz będę kupował, jakby to jest prywatna osoba, która tutaj zaczęła coś robić takiego. Ale piękny old school. To jest klasyka. Stara V70. Wow. Piękny. I śliczny kolor. Pierwszy raz takiego widzę, ale jest na tajskich numerach, czyli nie stąd. No nie, to się nie dzieje. Wróciłem z miasta, a tutaj proszę bardzo. Choinka wyłączona. Dziewczyn nie ma. Prądu nie ma. Nie ma co, coś się dzieje. Przyjechałem z dziewczynami na Riverside, a konkretnie tutaj na siłkę. I spotkaliśmy tutaj byłego teścia siostry z synem siostry, z Toto.
Which one you like? What is this?
Kira się z Toto rozumie dość dobrze.
Rainbow, this is not good. This is not nice.
Zresztą Toto po angielsku świetnie śmiga.
I look.
No i teraz dzieciaki.
Watermelon? Okay.
Watermelon. Watermelon. A ty, Juny, który wziąłeś sobie? Który wybrałaś?
Maybe this one is nicer. Believe me.
តាចង់ក្បាលនេះ អាក្បាលនេះអីក្បាលនេះទៅណា
You want this one?
Już się otwiera. Proszę bardzo.
អរគុណបងអស់បាន4
Dobra. No jestem bardzo ciekaw, co tutaj będzie. No bo ewidentnie mur wysoki będzie, nic nie widać. W środku zryli całą trawę i coś się robią. Co to będzie, co to będzie? Może się zdążymy dowiedzieć. Nie, nie sądzę, nie zdążymy raczej, chyba wcześniej wyjedziemy. No ale w końcu kiedyś ten kohkong odwiedzimy znowuż. What you doing, baby?
We try to find this place for.
Okej. To taka jeszcze ciekawostka. Nie mamy gotówki, a chcemy kupić sobie lody u pana? Nie ma problemu najmniejszego, proszę bardzo. Są kody, możemy zapłacić w dolarach, możemy zapłacić w rilach. Skanujemy z apki i płacimy. Coraz częściej, nawet na malusieńkich takich punkcikach właśnie, można już bez problemu płacić bez gotówki. No ale jak się przekonałem ostatnio, kiedy nagle odcina się dopływ gotówki i przez 3 dni się dostępu do niego nie ma, to wcale nie wszędzie można zapłacić aplikacją, wcale nie wszędzie można zapłacić kartą. Ilość jakby miejsc, w których można zrobić zakupy, bardzo się ogranicza. A może być znacznie gorzej. Jednak co gotówka, to gotówka. Juny wyszalała się jeszcze na trampolinie, była również na takim dmuchańcu, no ale muzyka tam grała tak głośno, że nie było możliwości nic nagrać. Także wróciliśmy już do domku. Po drodze byłem jeszcze, zapłaciłem za pieczywo, które będzie do odebrania dzisiaj wieczorem, ale albo odbiorę je dzisiaj, albo odbiorę jutro rano. Już nie ma ciśnienia większego, bo potrzebuję tak naprawdę na jutro, nie na dzisiaj. Także luz. <laughs> Tharong się słowa tu ta pani chce się nagrać, proszę bardzo, wcina ciacho. Ta pani nie chce się nagrać, wcina ciacho. A ten kolega przyszedł i położył mi się na stopie. I co teraz, kolego? <laughs> Położył mi się na stopie, teraz dosłownie przylazł i śpi. <laughs> Szmaczku! Jadę odebrać pieczywo, dostałem informację, że chleby są już u René. Także śmigam do niego, raz, dwa i przywiozę tutaj dwa bocheneczki. Będziemy mieli cudowne śniadanie jutro, tak mi się coś widzi. O ile nic nie stanie na przeszkodzie. Ruszam. Odebrałem chlebki, no malutkie, to są takie malusieńkie, to większa, bo tak naprawdę no prawie rozmiarów bułki do burgera. Także malusieńkie są. No i w związku z tym to było dość drogie, jakby tak naprawdę przeliczyć na objętość, ale najważniejsze jest to, jak będą smakowały. Wszystko się okaże jutro na śniadaniu. Na razie zostawiam to. Zobaczymy jutro.
Grzyby wstawione, suszone shiitake, zalane wodą przygotowaną. No i do jutra ich zadaniem jest napęcznieć, a jednocześnie oddać temu płynowi, co kryją w sobie. I to, i to zostanie wykorzystane. Część z tych grzybów pójdzie do kapusty poszatkowana, a część z nich usmażę po prostu w panierce. No ale to już jutro, nie dzisiaj. A teraz dociążamy i zostawiam na całą noc. Niech się magia dzieje. Dzisiejszy poranek zaczynam tradycyjnie od naparu z hibiskusa. To jest dobry i zdrowy początek dnia. Jeden z dobrych naparów. Niech się parzy. A ja w międzyczasie przejdę znowuż do kuchni i zajmę się innymi rzeczami. Między innymi zrobiły się już po całej nocy grzyby. Ja je tutaj docisnąłem troszkę, żeby pięknie, mięsiste, grube, fantastyczne. Część z nich pójdzie do mojej kapusty z grzybami, a część pójdzie do smażenia. Zabieram się do roboty. Aha, oczywiście ta woda jest nie do wylania. Ta woda jest bardzo cenna i pójdzie również do kapusty z grzybami. Dziewczyny pojechały na zakupy, na market. Zobaczymy, co przywiozą. Rybkom znowu trzeba będzie dolać wodę. Co tak 3 dni mniej więcej wypada. No dobra, to ja na kuchnię. Tutaj odłożyłem te grzyby, które będę smażył później w panierce. Tutaj są pokrojone te, które usmażę bez panierki za chwilę na patelni i dodam do kapusty. To jest resztka wody po tych grzybach. Jej było dużo więcej, ale ona już tutaj jest w większości w środku. Właśnie po to, żeby się teraz dusiła razem z tym sosem, z tym wywarem właściwie z grzybów suszonych. Pięknie. I będzie kolejne danie. Rewelacja. Tak wyglądają już grzyby <laughs> w tej kapuście. Tu się usmażyła, ale tutaj zostawiam tą patelnię, bo już niedługo smażenie tych. Ale zaparowało, nic nie mówicie? Smażenie tych. Byliśmy przywitać się u teściów. Dziewczyny postanowiły, że na piechotkę przejdą się do Pak Cafe. O, co to czerwone takie? I ja podjechałem motorem, więc już na nie czekam.
Cześć, Juny! <laughs> Obie panie na czerwono. Juny, pokaż, jaką masz dzisiaj koszulkę. Nie, nie. Co to jest? Co za stylowa? Christmas? Tak, świąteczna taka, super. Tata też dzisiaj świąteczny. Żeby nie było. Thursday. A tam jeszcze nie ruszyły ciacha. Mało Juny swoich kotów w domu, to teraz się <laughs> bawi z jakimś tutaj na zewnątrz wyszła. Jesteśmy u pani warzywko, kupię <laughs> warzywa na sałatkę.
Not yet, not yet. Wait.
Sałatkę jarzynową, mam marchewkę, mamy rzodkiew, mamy ziemniaki. Rzodkiew z racji na to, że nie ma pietruszki, a coś jeszcze białego bym tam wrzucił. Jabłko jedno, czyli dwa, bo jedno zje na pewno Juny. Juny robi przegląd, ale purple what? Co to? Wiesz, co to jest? To nie jest do jedzenia. To nie jest do jedzenia. Tharong szuka perfum. Tam jakieś wiele kosmetyki. Dobra. Idziemy. Dobrze, Juny, John. A gdzie jeszcze chcesz, żebym poszedł? No, prowadź, prowadź. Sama nie wiesz gdzie. No. Ej, coś kombinujesz już. Przejeżdżamy obok szkoły, a tu dzisiaj wielka impreza. Nie wiem, z jakiej okazji. O, jest nasz kolega. Czasami nam udostępnia filmy z drona. Wrzucę wam jakiś dzisiaj. Ej, impreza. Tharong mówi, że to z okazji, że Christmas party, że to ze względu na święta, ale nie wydaje mi się. Wszystkie dzieci na galowo, zobaczcie. Zielone stroje, zielone czapki. Będą różnego rodzaju występy. Między innymi brat Tharong dzisiaj będzie tutaj występował. Będzie tańczył? Your brother?
Yeah.
Będzie tańczył. Każde dziecko dostaje żelki, widzę, <laughs> na wejściu. Wszyscy są witani, fajnie. Uroczystość. No ale przez to też droga trochę zawężona. Jedziemy. Tharong przygotowuje suszone banany. Kupiliśmy taką kiść całą.
Mom sharing.
Tak, mama się z tobą podzieliła. Obieramy po prostu banana ze skórki i kroimy go wzdłuż na kilka plasterków. Takich na 2, 3.
Because the sun is nice today. That's why I want to.
Tak, jest piękne słońce, więc powinny szybko się wysuszyć.
Daddy.
And for what you using then later? You just eat it like this or you use for...
You eat like this. You make for the dessert. You can. It's good with the coconut cream, Daddy. Condensed milk.
Tak, kochanie.
I don't know.
Tharong mówi, że można je jeść samemu po prostu wysuszone, można je użyć również do deserów, różnych innych potraw.
With some ice. It's like the dry grape. I don't know, dry something like that that you eat like a snack.
Po prostu suszone warzywa, suszone owoce, które możemy użyć Jako dodatek do innych potraw, albo po prostu jako snack, przekąska.
It's like dry mango, the same, same, same. Oh, dry mango is good idea.
No, you see? Dry mango we can make as well. Możemy też zrobić dry. Oj, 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 przepraszam, koteczka. Niechcący nie zauważyłem, że znowu się tutaj mi pokładasz pod nogami. Przepraszam, przepraszam. Przepraszam, kolegę, przepraszam. Przepraszam, kolegę, przepraszam. Dzięki paczce od Marcina i Oli, w której były m.in. śliwki suszone, dorzuciłem je do tej kapusty naszej. Będzie wersja ekskluzywna. Kapusta z grzybami i suszoną śliwką. Dałem też odrobinę miodu, ale bomba. Takie żarełko będzie, że hej. A tutaj powolutku gotują się jajka. Na część pójdzie do sałatki jarzynowej, a część jako jajko na twardo, z majonezem po prostu. U nas dzisiaj Wigilia, dlatego żeśmy zrobili odcinki takie na święta dla was, żebyście nie mieli dość już tego przesytu świątecznego, świątecznej atmosfery. No ale ten odcinek, który oglądacie dzisiaj, jest właśnie odcinkiem, który dzieje się u nas w Wigilię. W związku z tym, jak zapewne wielu z was zdaje sobie sprawę, praktycznie nie wychodzę z kuchni, a jak wychodzę, to tylko żeby coś dokupić. Teraz robię sałatkę jarzynową. Tutaj gotują mi się właśnie warzywa do tej sałatki, ale przy okazji będzie fantastyczny smak na zupę. Zrobiony już jest kapusta z grzybami, gryba po grecku zrobiona. Coraz bliżej końca, coraz bliżej tak naprawdę wieczornej kolacji. No ale mimo wszystko staram się, żeby pokazać wam coś poza kuchnią też. Dlatego też gdzieś się jeszcze pewnie ruszę. Muzyczkę wyłączymy. Tharong udzielił się klimat świąteczny. Dekoruje dom. Teraz czas na grzybki. Grzybki pójdą do sałatki. Ogórki pójdą nie do sałatki, tylko po prostu na zewnątrz. Do sałatki dam ogórki kiszone. A konserwowe tak po prostu jako zakąseczka, przekąseczka. Trochę mi zmarzł. Zmarzł trochę majonez w lodówce i się skawalił. Muszę go rozpuścić, bo będzie mi zaraz potrzebny. Oglądamy filmik, który przysłał nam Marcin.
From the snakes, from the sticks in the hands.
<laughs> I Juny patrzy i krzyczy: Jacob! Auntie me!
Eh?
<laughs> Wołasz ich?
I cannot talk.
<laughs> No jak
I cannot talk.
You cannot talk, tak.
widzicie, nie taka zima straszna, jak opowiadałem.
Patrzy na ten śnieg Juny i mówi: ja też chcę, ja też chcę. Nie dziwię się. Cóż to by była za sałatka jarzynowa bez majonezu? A mój majonez, nie chciałem ryzykować. On stał w tej lodówce i się tak po prostu zbrylił, w sensie ściął się. Tak zrobił się jak masło, o. I wolałem nie ryzykować, tu chciałem go najpierw rozpuścić, ale mówię, gdzie? O, już poszedł w kosz. Robię teraz nowy. Robię z jednego całego jajka, z jednego żółtka. Jest troszeczkę soli, trochę pieprzu. Octu troszeczkę dam oczywiście. I sok z limonki. No i zaraz będziemy to Aha, no o oleju nie można zapominać oczywiście. No i będziemy zaraz to bzz, mielili. I mam nadzieję, że wyjdzie z tego bardzo dobry ocet, <laughs> bardzo dobry majonez. No bo powolutku. Tu już za moment będę miał gotowe warzywa z zupy. Będą dokrojone. No i jest praktycznie gotowa. Warzywa wyjęte, niech się ostudzą troszeczkę. Wyszedł fantastyczny, tłusty taki bulion. Rewelacja będzie na zupkę jakąś. A tak przy okazji te grzybki genialnie wyszły. Genialnie. Ja lubię bardzo takie. Zrobiłem je teraz troszkę delikatniej, mniej dałem octu, wiedząc, że będą otwierane niedługo, bo robiłem je dopiero co przed świętami. No i wyszły naprawdę super. Tak, kochanie.
I want watermelon.
No. <laughs> Przecież wiesz, że nie mamy tutaj arbuza teraz. Mamy mnóstwo innych rzeczy. Poczekaj, kochanie, zaraz coś pysznego będziesz miał. W robieniu własnego majonezu super jest to, że robię go po prostu idealnie pod swój smak. Jak potrzebuję zrobić go ostrzejszy, to robię ostrzejszy. Jak potrzebuję zrobić bardziej winegret, to robię z większą ilością octu. Bardziej słony to bardziej słony. Bardziej puszysty to puszysty. Troszkę bardziej płynny do sałatki to robię właśnie taki. Dlatego to jest taka fajna sprawa. Tharong już taka zdenerwowana, zmęczona po prostu przygotowaniami przedświątecznymi, że strzeli sobie jednego jogurcika.
I'm just stealing from baby.
Coś nie mogę odnaleźć się ze smakiem i idę do Tharong, żeby zdegustowała sałatkę. Powiedziała mi, jak wygląda sytuacja. Baby, because I don't know, is it salty enough or no?
Perfect.
No more salt?
Yum.
Juny, chcesz spróbować sałatkę jarzynową?
You want some? No.
<laughs> Okej.
Okay.
Enough. Enough. <laughs> Juny.
Yummy.
Dobre.
You want some?
<laughs> Okej.
Huh? No?
<laughs> Wystarczy, wystarczy. Later. <laughs> Marchewkę wyciągnę. <laughs> Okej, no dobra. To w takim razie przekładam już do ostatecznej miseczki.
Daddy,
Idziemy, zaraz ci dam kamerę, zaraz ci dam, tylko powiem coś. Zabieram teraz Juny do sklepu, idziemy kupić kolę, bo Tharong potrzebuje coś tam przygotować pod choinką.
Daddy, Daddy.
Proszę, co będziesz kręciła? Juny teraz kręci. Tak, idziemy do sklepu, kupimy kolę. Dobra. <laughs> Dobra, dziękuję, kochanie. To była świetna robota. Operatorka z niej pierwsza klasa. To co, bierzemy kolę?
When you were there.
Byliśmy w sklepie i Tharong mówi, że był Święty Mikołaj w międzyczasie.
Oh my God!
Był Święty Mikołaj. Gdzie?
Santa Claus give some gift!
Co tam jest? Co tam jest?
Oh my god!
Junku! Juny, Juny, ale nie rusz teraz. Najpierw musimy zjeść kolację.
Wow!
Juny, co to?
Wow!
Był Mikołaj?
Did you
<laughs>
I love it.
love it? I think Santa Claus said this is for Junie.
O, ale prezentów!
Really?
Tak?
Okay, but Santa Claus said Junie need to eat something first before open the gift.
Tak, najpierw musimy zjeść.
I'm hungry.
Jesteś głodna? No to doskonale się składa. Siadaj.
Wow!
A to jest nasz skromny stół wigilijny.
Okay, sit down please.
Ryba po grecku, serek typu oscypek, sałatka jarzynowa, kapusta z grzybami ze śliwką, smażone grzyby i troszkę przekąsek.
It's no food.
<laughs> It's no food?
You have to eat everything in here before taking the gift.
No dobra. Musimy zjeść ładnie, przynajmniej jedną potrawę, każdą potrawę musisz spróbować. Every dish you need to try before you will take the presents.
Yeah, you can open. This is all yours.
Kotek, nie ruszaj prezentu. Zapomniałbym o pieczywku. Jest i chlebuś do tego wszystkiego. Juny oczywiście chlebeczek, tak? Proszę, dam ci. Trzymaj połóweczkę na razie.
Junie, some salad.
A skoro już o połóweczce mowa, to jest i świąteczna nalewka do
No, no, no.
Already salad.
sączenia przy kolacji.
Lots of salad.
I chociaż wy to oglądacie już po świętach, to my jeszcze raz życzymy wam fantastycznego czasu.
Oh, mushroom.
Mamy nadzieję, że te święta były rzeczywiście radosne, wesołe, rodzinne i spokojne.
Oh, mushroom.
To my zaczynamy jedzonko w takim razie smacznego i... A później prezenty.
So good.
<laughs> Junku leci pod choinkę. No i co? Czas na prezenty?
Okay.
Ale jesteś pewna, że nie jesteś już głodna, Juny? Are you sure that you full?
Are you full?
Tak?
You say yes? Yes.
Tak.
Okay. Oh, you start with a big one, though.
Oho, ho. No to rozpakowuj. Maybe mommy will help you.
Yes, like this.
Ależ Juny się zabierasz do tego.
What is inside?
It's a box! <laughs>
This way, look. Oh!
Co jest w środku? Co to?
Show Daddy.
Wow! Co to?
It's the little wind.
Wow! Princess Anna! No, Princess... Jak się what was the name of
Princess Elsa.
Elsa!
Ah, or maybe this
Look.
Elsa and Anna.
one. This is this one now.
Daddy.
Mhm.
Okay.
Jej, pięknie.
Look at this.
Oh, okay.
Like this.
Now, which one?
Super.
One more.
No, piękny prezent.
Okay. Okay, I will put it in here.
Otwierasz następny?
Now, go take more present. Oh, this is so cute. What is in it? Can you open it? Like, oh.
Brawo!
What is inside?
Tu nic nie ma. O, o.
More, more.
Wow.
What is it?
This is all princess.
Prince?
Ever, ever princess.
Abracadabra princess?
Yes.
<laughs> Ale super!
<laughs>
<laughs> She's so heavy.
I like in here.
No dobrze.
And this one? Check it, check it.
To my w takim razie dalej rozpakowujemy.
What is this inside? Oh my God, what is that?
Niech się cieszy. Za dużo tych prezentów, żeby wszystko pokazać. Ostatni jakiś jeszcze pokażemy.
Open it, open it, open it, open it. Open it.
Ale jest.
This is
Co tam jest, co tam jest?
No, no, you have to open it first. Open it first.
Tutaj sukieneczki i słodycze.
What is inside?
jelly.
Wow, and this one is so big.
Jej, jellies! O, jeszcze jeden wielki prezent. Matko jedyna, ile tego jest.
What is it?
This is oh big present.
So this is big present, yeah?
Ale prezentów, ale prezentów.
Oh my God, what is this inside?
Big box.
Big box.
Let's open it inside. <gasps> Whoa! Look at that!
<laughs> Jaki piesek śliczny.
Mommy, look! <laughs>
Wow.
Teraz będziesz mogła spać z pieskiem. Ju, widzisz?
Look at this.
O tak!
I knew it.
<laughs> Brawo!
I knew it. Juny want to wearing the witch clothes? Yeah?
Juny Witch? To przez włosy, ma fryzurę taką.
Okay.
I abracadabra! O! <laughs> Ale wiedźma, jak się patrzy!
The hair, this in here.
Brawo, tak, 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 ma fryzurę taką, że tam kapelutek nie wchodzi.
Well, mommy put help you, mommy help you.
No, mommy, because it will hurt her.
No, it's not hurt.
<laughs> Uuu, czarownica, nie!
Ho, ho, ho! To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękujemy, że byliście z nami, że oglądaliście. Zapraszamy serdecznie na jutro. Jutro między innymi pokażemy filmik, który przesłał nam Marcin z ich przylotu do Polski z Aradą i z Jacobem. Zatem jak chcecie zobaczyć, jak wygląda ich przywitanie z Polską, zapraszam serdecznie na jutrzejszy odcinek. Ale to oczywiście nie wszystko. Będzie, bo działo się znacznie więcej. Dziś jeszcze raz pięknie dziękujemy. Życzymy miłego dnia. Do zobaczenia. Cześć, hej.